Dziś zrób troszkę na przekór. Co może stać się złego, kiedy nauczysz się holenderskiego? Nasz mózg często sabotuje naszą zmianę. Realizacja celu to zmiana w Twoim życiu. A my nie lubimy zmian, my lubimy efekt końcowy, my lubimy wygodę, lubimy komfort, lenistwo. Realizacja celu to zmiana, a zmiana to lęk. Zatem wyślij do swojego mózgu scenariusz, co może takiego strasznego się zdarzyć, kiedy zaczniesz mówić po niderlandzku. Tak, może się wydarzyć tak, że zmienisz pracę. Może to przysporzyć stresu. Tak, możesz stracić jakieś relacje, bo nagle, kiedy zaczniesz mówić po holendersku i nie będziesz już chciała ciągle prowadzać koleżanki za rękę, to możesz ją stracić. Tak, mogą się wydarzyć i złe rzeczy, kiedy nauczysz się holenderskiego. Ale kiedy ty przygotujesz się na to, to będzie o wiele łatwiej. Czy ty sama widzisz jakieś zagrożenia, tak realnie podchodząc do tego, czy raczej są to jakieś lęki głęboko utkwione w tobie? Zadaj sobie pytanie, co takiego może się wydarzyć w twoim życiu? Pomyśl o twoim balansie energetycznym, o tym, że czasem będziesz zmęczona, bo na pewno będziesz. Ale kiedy przygotujesz się na to wszystko, nauka będzie przychodzić z przyjemnością.